Maryla Rodowicz 2 dni temu opublikowała zdjęcie na Instagramie, o którym momentalnie zrobiło się głośno. Wszystko przez jego opis. Piosenkarka musiała przepraszać Monikę Miller, wnuczkę Leszka Millera. Jednak to nie koniec rozgrywki. Maryla Rodowicz to niekwestionowana diwa polskiej muzyki rozrywkowej. Znana jest z tego, że epatuje swoim wyglądem, ubierając często prowokujące stroje. Tym razem artystka zaszokowała fanów nie na scenie, a na Instagramie. Fani gwiazdy wiedzą, że ma ona duże zamiłowanie do sportu. W mediach społecznościowych opublikowała zdjęcie z kortu. Na fotografii widzimy jej trenera od tenisa. Okazało się, że jest nim były partner Moniki Miller. Ostatnio głośno zrobiło się o nim, kiedy wnuczka Leszka Millera ujawniła, że jest homoseksualistą. Monika tłumaczyła w mediach, że prowadził imprezowy tryb życia, zażywał narkotyki i wykorzystywał ją materialnie. Maryla Rodowicz dodała kolejne kontrowersyjne zdjęcie. Rodowicz pod opublikowanym zdjęciem napisała hasztagi, hasz szkoda ze gej, hasz Gabryś, hasz przystojny. Jak media donoszą, piosenkarka nawet oznaczyła Miller. Influencerka zrobiła screen zdjęcia i opublikowała na swoim Insta Stories pisząc, czy to jakiś żart, czy na pewno chcesz, abym wyciągnęła wszystko, co mam na ten temat? Dodając hashtag hasz bardzo zły pomysł. Piosenkarka usunęła zaraz po tym zdjęcie. Jednak szybko dodała drugie, na którym pozuje z dwoma trenerami. Trener hetero z lewej i trener hetero z prawej. Taka sytuacja. Jak żyć, panie premierze, czytamy w opisie.
Podpis rozwścieczył fanów Moniki Miller. W komentarzach spadła fala hejtu na artystkę. Po chwili Maryla zmieniła więc wpis dodając, przepraszam, jeśli kogoś uraziłam poprzednim wpisem. Wnuczka premiera znowu skomentowała zdjęcie. Jak można bronić kolesia, który w tym samym momencie, kiedy ja byłam na pogrzebie ojca, chwalił mi się, że flirtuje z modelem z Instagrama i chciałby mu zrobić loda. To, że po 2 miesiącach od zamówienia pierścionka zaręczynowego znalazł sobie inną miłość życia, napisała Maryli Miller. Przypominamy, że Monika Miller miesiąc temu ujawniła, że jej partner okazał się homoseksualistą. Wyznała, że chłopak wykorzystał jej piękny związek do osiągnięcia swoich prywatnych celów. Moja rada dla siebie na rok 2019. Zanim zakochasz się w chłopaku, przyjmiesz jego zaręczyny i zaczniesz planować rodzinę, to upewnij się, czy aby twój wybranek nie gustuje w mężczyznach i po prostu wykorzystuje cię do własnych celów, napisała Miller na Insta Stories.